Cześć, nazywam się Agata Szczęśniak, pracuję w klinice O T C O jako dermatolog i lekarz medycyny estetycznej. Dzisiaj parę słów o jednym z popularniejszych zabiegów, czyli powiększania i modelowania ust kwasem hialuronowym. Głównie tutaj o takich wątpliwościach pacjentek i pacjentów, którzy przychodzą. Zabieg ten nie musi boleć, możemy go wykonać w pełnym znieczuleniu stomatologicznym, podczas którego pacjent nie poczuje w ogóle bólu. Usta powiększamy kwasem hialuronowym. W zależności od efektu, jaki pacjentka lub pacjent chcą uzyskać, dobieramy indywidualnie kwas dla każdego pacjenta. Również technikę wykonania dobieramy indywidualnie do każdego pacjenta. Często te techniki łączymy, więc takiej jednej najlepszej nie ma. Bardzo często pacjentki przychodzą do gabinetu i chcą zrobić usta na tak zwane płasko. Na początku zalecam konsultację z lekarzem, żeby indywidualnie dobrać technikę dla pacjentki, ponieważ nie każdemu takie usta pasują, nie u każdego będzie to dobrze wyglądało. Często techniki się łączy, więc zalecam nie nastawiać się na konkretną technikę, tylko przyjść na konsultację i zobaczyć, co będzie dla nas najbardziej odpowiednie. Zabieg powiększania ust to około trzydzieści minut. Czasem trochę mniej, czasem trochę więcej. Wszystko zależy od tego, co chcemy uzyskać, jakie usta wyjściowo ma pacjentka. Trzeba się też tego spodziewać, że około pięć dni po zabiegu może towarzyszyć nam obrzęk, a finalny efekt będzie osiągnięty dopiero po dwóch tygodniach od wykonania ust. Oprócz tego warto zapamiętać, że nie pijemy alkoholu po zabiegu. Przez pięć dni nie spożywamy gorących posiłków. No i tak właściwie są to jedyne ograniczenia, które mamy po powiększaniu ust.